Poprzedni odcinek. Stara baza Rosji. Ważne. Moskwa. To nie może być!
Быть такого не может.
Так и сообщили.
Tak mówili, jego własna żona wysadziła go w powietrze wraz z całym zamkiem.
Значит, это победа, генерал?
Więc to jest zwycięstwo generała.
Конечно же нет.
Oczywiście, że nie. Po pierwsze, ma on jeszcze całą armię wierną twojemu panu.
Во-первых, у него осталась целая армия преданного своему владыке. Во-вторых, нам нужно самим убедиться в правдивости этой информации.
A po drugie, sami musimy się upewnić, co doprowadziło do tej informacji.
Информация из самого надежного источника.
Informacje pochodzą z najbardziej wiarygodnego źródła.
Ни разу нас не подводила.
Nigdy nas nie zawiodły.
Тогда нам нужно отправиться прямиком туда и захватить.
No to musimy tam pojechać i przejąć władzę nad piekłem!
Но нам нужны силы побольше.
Ale potrzebujemy więcej siły.
Где все?
Gdzie są wszystkie nasze potwory?
Роты Матильда на связи.
Raty i Matylda nie kontaktowali się jeszcze po walce z Karlem 44.
И это все?
I to wszystko?
Так точно, генерал.
Tak, panie marszałku generalny.
Дай-ка сюда.
Daj mi to dodaj!
Вот же есть Сталинград уже Что он там?
Otóż Szczupak! Stalingrad już zdobyty, po co tam siedział? Wyzwacie go pilnie do Moskwy!
Witaj, towarzyszu, twoje zasługi pod Stalingradem nie są do opisania, ale Związek potrzebuje doskonałych żołnierzy. Napraw go i przyjdź jutro. No cześć, grubasku! Czy myślisz, że możesz tak rozmawiać z żołnierzem, który wczoraj własnymi zębami obgryzł 5 czołgów? Ile miesięcy nie widziałem mojego przyjaciela? Tak, zwiększyłem swoją zbroję, ale widzę, że u ciebie też szczeniak dorósł. Tak, musiałem się dostosować. Jak jest w Stalingradzie? Pobili ich, ale ilu naszych wojowników tam poległo? Dobrze, mamy już czas, żeby opłakiwać naszych towarzyszów. Przybyłem tu po wrak Lewiatana, a nie po to, żeby gadać językiem. Gdzie odnotowano najbliższy portal do piekła? Na tej bazie wojskowej, towarzyszu generale, już pół roku temu przyszła informacja o portalu, przez który naziści otrzymywali dostawy specjalnych pocisków z piekła tamtemu. W jaki sposób baza jest obecnie informowana? Są wartownie, są hangary, już nie wiem, po co one tam są potrzebne, ale jest też artyleria. Aby dotrzeć do tej bazy, potrzebujemy ich portalu do piekła. Co zrobiłeś? Lewiatan jest skończony. Co ty mówisz? Powiedziałem, że koniec z Lewiatanem! Wojna jest przegrana! Nie! Dopiero co rozpoczął się nowy rozdział tej wojny i będzie on ostateczny!
Nie jesteś naszym przywódcą, odchodzimy! Tak, nie jestem Lewiatanem. Nie zamierzam nim być dla ciebie, by nosić ten haniebny status. Jestem Mefistopilsem, twoim nowym władcą. Ktoś chce się sprzeciwić? Mefistopels. Tak myślałem. Dziś rozpoczynamy nową erę w naszym świecie. Prowadzę się i dokończymy to, co zaczęliśmy razem.
Ну что, проверил его?
A sprawdziłeś jego kod? Sprawdziłem i wprowadziłem poprawki, panie marszałku generalny. Teraz działa z Hunkie.
Это замечательно.
To jest cudowne. No cóż, teraz do rzeczy. Zamierzamy zdobyć piekło i mam nadzieję, że położymy kres historii tej wojny.
4. Я тебе поручаю ответственное задание. Охранять нашу столицу.
X44, powiedzę ci ostateczne zadanie. Chroń Moskwy. Tak jest, panie marszałku generalny. To wasz kolos jeździ po Moskwie. Ile ma broni? Jaka rezerwacja? Jakie surowe spojrzenie, zupełnie jak moje.
Прям как у меня.
Эта махина
Ten kolos uratował nam życie w walce z Lewiatanem.
Было непросто.
No nie było tylko.
Поехали наконец.
Dobra, wojownicy, w końcu zróbmy to, o czym powinniśmy zrobić.
Недавно враг.
Ostatnio przelatywały nad zasadami samoloty rozpoznawcze wroga, prawdopodobnie Sowieci niedługo zajmą tę bazę. Tak, nasz wódz, w którego wierzyliśmy, tak głupio padł, a wróg jest już niedaleko Berlina. Alarm kod czerwony, wróg nadchodzi! Wygląda to, że tu już wszystko.
Артиллерия!
Artyleria, podnieście działa! Boisz się!
Ой-ой.
Oj, to niedobrze. Generale, potrzebujemy dwóch, trzech bombardowców, podobno były gotowe, zaraz tu będą może.
Уберите эту чертову.
Zabierzcie stąd tę cholerną sztukę, nie pozwolą nam przejść.
Можете пробивать.
Dajcie radę, towarzyszu generale!
Так, КВ-2.
No więc KV-2 szukasz portalu. Prawdopodobnie jest on gdzieś w jednym z hangarów. A Szczupa, chodź ze mną walczyć. Teraz pokażę ci, jak gryźć czołgi.
Jak jest to nie... Przepraszam. Jak jest to beznadziejnie! Uuu, tak widzę, jesteś gotowy! No cóż, widzę, że jesteś w dobrym humorze. Nadal chciałbym, generale, no cóż, tam już jesteśmy, więc o co tyle hałasu? Słyszę, znalazłem portal! Chodźcie tu szybko! A? Znalazłeś? Świetnie, idziemy tam! Ale ja już byłem w tym cholernym miejscu. Uciekajmy, uciekajmy stąd! Widzę zamek. Jest daleko, ale na dobrej drodze. Zaczynamy! Subskrybuj. Ciąg dalszy nastąpi.